Witam was wszystkich serdecznie, Emil z tej strony. Dzisiaj jesteśmy w Shinbashi z Przemkiem. Pod maską jak zwykle, bo ma katar.
Katar, Katar.
Alergia, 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 spokojnie, nic się to jeszcze nie dzieje z nami. Jesteśmy cali. E, dzisiaj będziemy robić zdjęcia, dołączy do nas jeszcze Jessica, porobimy jakieś portrety może z sakurami. Jessicę może pamiętacie z ostatniego vloga, byliśmy na uniwersytecie, więc no, pospacerujemy sobie dzisiaj po mieście. Zapraszam. Dobra. To ruszamy na Ginzę.
Granice. Na Ginzę to w którą byśmy musieli iść? Tam?
Na Ginzę tam w prawo idziemy.
Tam.
Tam, no.
Ta droga mi się w nocy zawsze podoba, wieczorem, jak tutaj by się idzie, fajnie jest widok, nie?
A, tak, tak, jest, tu jest dobry widok, faktycznie.
Jak się ciągnie tak do, do Ginzy.
Tam mamy Ginzę, to jest ta główna aleja Ginza, zaraz tam pójdziemy, to jest mekka fotografii ulicznej w Tokio. Ale najpierw podejdziemy do Nakagin Capsule Tower. Zobaczymy, czy jeszcze stoi. Bo my znowu jesteśmy ubrani tak samo. <laughs> Ale to nie jest ta sama kurtka, ja mam z Uniqlo, a ty masz czegoś innego, tak?
R, coś.
Tak, to już jak nagrywaliśmy kiedyś podcast ponad rok temu, to też usiedliśmy w tych samych kurtkach, ludzie się śmiali, że, że to mój brat. W zeszłym roku nagrywaliśmy odcinek o Nakagin Capsule Tower, to jest ten kapsułowy budynek. Możecie go obejrzeć u mnie na kanale. Tam miał biuro mój kolega Łukasz Pałka z iExplore Photograph. Tylko już tam biura nie ma, z tego co mi mówił, bo ten budynek niestety będzie wkrótce prawdopodobnie zburzony, więc wszystkie osoby, które miały kontrakty na wynajmowanie tam mieszkań, no już te kontrakty potraciły. Szkoda. Mam nadzieję, że jednak tego budynku nie zburzą, bo to jest pewien taki zabytek, unikalny budynek modułowy. Czegoś takiego nie ma nigdzie na świecie chyba nawet. Świetna sprawa. Wiszą tutaj parasolki, takie z konbini, bardzo tanie. No i są do wzięcia, absolutnie są do wzięcia. Ewidentnie widać, że zostały tutaj powieszone dla osób, które zapomniały parasola, nie mają parasola, akurat wpadły pod deszcz. Proszę, można brać <laughs> za darmo. Świetne. Pewnie znalezione gdzieś po prostu na ulicy, tutaj je wieszają. Takie tutaj patenty fotograficzne, protipy Przemka. <laughs>
Tak myślałem, że jak, jak rozmazane będzie, nie?
Szukamy jakichś dobrych miejscówek do zdjęć. Z cieniami ciekawymi, ale nikogo nie ma akurat. Trochę nudno. A ujęcia fajne by były. A nie mówiłem, że strażnik idzie? <laughs>
Ja myślałem, że inny.
Wpadka.
Że jakiś gość, no, no wpadka, wiesz, a nie, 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 że zaraz, wiesz, jeszcze przeprosił, nie?
<laughs>
Sorry powiedział, nie? I'm sorry, I'm sorry.
Przepraszam, nie rób tu zdjęć.
Powiedział, no picture, no picture, I'm sorry.
<laughs> Dobra, jesteśmy na ulicy Ginza. Troszkę pusto. Jest.
Sklepy jeszcze zamknięte, nie? Od jedenastej.
Tak, jest. Czekaj, która jest? Dziesiąta.
czterdzieści pięć, więc jeszcze jest wcześnie, na razie pusto. Poza tym tutaj zawsze było dużo Chińczyków. Jak wiecie, teraz Chińczyków w Japonii nie ma. O, Swarovski, jaki będzie. Uuu, sklep ładny. Remont mają, tak? O, i już mamy temat do robienia zdjęć. Możemy użyć tych kryształków. Może coś się uda z tym ciekawego zrobić. No. A i zawsze zdjęcie na środku ulicy. Daję radę. Ginza to w ogóle jest świetne miejsce do robienia zdjęć, szczególnie wśród fotografów ulicznych. To jest taka mekka po prostu, bo jest tutaj tyle ciekawych zakamarków, ujęć, szczególnie wieczorem, tutaj przyjdziecie wieczorem, też rewelacja. Dobra, tak, idziemy na kawę. Jak to? Nie! O nie, zamknęli. A tu jest dobra kawa ze sto jenów. Czekaj, od jedenastej może. A tam ktoś jest w środku przecież. Zdesperowany człowiek czekający na kawę. W każdym razie dla Was mam teraz kolejny protip w Ginzie. Otóż wiele z tych budynków, w tych bocznych uliczkach ma klatki schodowe i można wyjść praktycznie na dach. Więc to właśnie z tych dachów, zazwyczaj nielegalnie, bo tam nie wolno wchodzić, macie te piękne ujęcia na Ginzę w nocy. To, co znajdziesz na Instagramie, to właśnie jest robione w ten sposób. Jest, już otworzyli. Słuchajcie, mają tutaj kawę za sto jenów. Ale wolno się otwierają te drzwi.
Ja, bo, bo teraz dopiero...
Gdzie? Co mamy dzisiaj do wyboru?
はい。お願いします。
Pod pretekstem degustacji kubek kawy za sto jenów.
お待たせしました。
Wasze zdrowie. Hmm. Mimo że już połowa marca, to jednak jest dość zimno, powiem wam. Można zmarznąć w cień. Dobra, zapasy zakupione. Idziemy dalej, Jessica już na nas czeka. Porobimy jakieś zdjęcia. Ale najpierw sprawdźmy, czy mają już polski spirytus, czy dalej się nie da kupić. Bo jak wiecie, w Japonii polski spirytus się wyprzedał <laughs> na dezynfekcję. Tu są wódki.
Ty, nie ma.
Nie ma? Jest, nie, nie ma, faktycznie jest jedyna pusta sekcja.
Spiryta.
Polski spirytus Pourando Wokka Spirytasu tysiąc pięćset osiemdziesiąt jenów plus V A T dziewięćdziesiąt sześć procent, pół litra niestety nie ma. Wszystkie inne wódeczki są, tylko polskiego spirytusu nie ma. Jest, jest też absolwent. Zaproszę, pozdrawiamy producentów i żubrówka też jest. A i zobaczcie, sklep sprzedający miecze samurajskie. Zbroja, ona jak oryginalna.
Może jest oryginalna nawet. W środku miecze. Kurde, aż wejdę zobaczyć. Wow. Su. Niesamowite.
Tam tą zbroję za osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
A, to są oryginały, zobacz, to są oryginały z epoki Edo, druga połowa epoki Edo.
To są wakizashi, nie?
Jaka to jest cena? Roku go mae, roku go mae, roku go mae, sześćdziesiąt pięć manów, sześćset pięćdziesiąt tysięcy jenów za taki krótki sztylet.
Dobra. Bom. Edo.
To jest też z drugiej części, z drugiej połowy epoki Edo.
Edo.
pięćset pięćdziesiąt tysięcy jenów. To są oryginalne miecze samurajskie.
No pewnie, pewnie, no...
Niesamowite. Wow.
Już, już pewnie rodzina tej nie kultywuje tej tradycji, to sprzedawają, nie? Stare miecze.
Wspaniałe.
Już takie coś przecież muzeum by przecież można było wziąć, mogło wziąć, nie?
To mogłoby być w muzeum, tak. Są obiekty muzealne. Słownie.
osiemdziesiąt pięć, nie?
To są tsuby. Sztylety tanto. Wow. Perełki, naprawdę. No, fajne, ale dobra, chodźmy, bo już się spóźnimy. Trochę japońskich smakołyków. Wagashi, japońskie słodycze. Tutaj mamy sakura mochi, akurat sezonowe. Ciastka z kwiatem sakury. Piękne. O, tutaj jest z sezamem. Mm. To jest mandat dostał. Jessica jest. Cześć. Pozdrów wszystkich. <laughs> Dobra, to jest Przemek.
Przemek.
Tak, teraz się nie, do, nie dotykamy, tak?
No dobra, nie będę. Dobra.
Łokciami. E, to idziemy porobić zdjęcia jakieś.
No.
Wejdziemy tutaj na dach do Ginza Six. Jessica potrzebuje trochę zdjęć do portfolio, do agencji modelingowej. Ups. Więc dzisiaj porobimy trochę fotek. Będziecie mogli później zobaczyć na Instagramach. U mnie, u Przemka i u Jessiki. Zapraszam. Dobra, jesteśmy na dachu Ginza Six. Świetne miejsce, darmowy taras widokowy, polecam. Także świetne miejsce do robienia zdjęć. Tylko teraz nagle jest ciemno i nie ma słońca i jest zimno. <laughs> Nie wiem, co my tu zrobimy. Ale może będą piękne ujęcie z rozwianymi włosami. O, właśnie. To może być dobre. Jakby była lepsza pogoda, to widać nawet górę Fuji tam na horyzoncie. Między wieżowcami. Ale i tak fajne miejsce, bo macie piękny widok na całą Ginzę z góry. Możecie spojrzeć na centrum Tokio, wieżowce.
Kurczę, jakie to jest fajnie ciepłe.
To się nagrzewa od słońca.
No to z boku?
No tak, no bo tutaj pada słońce przecież.
Tak?
No.
To zaczynamy, jakie fajnie ciepłe.
<laughs> Dobra. Modelka do akcji. Zaczynamy. Przemek, prowadź.
Ale tak, tak się wiesz, oprzyj go plecami.
Przemek jest profesjonalnym fotografem weselnym, ale też oczywiście portrety robi i nie tylko. Zajrzyjcie do niego na Instagrama.
Takie ręce tak wyżej, żeby, żeby ręce wróciły.
Pozdrowienie dla security w kamerze. <laughs> Tak. Mam nadzieję, że nie przyjdą. O, super. O, bardzo ładnie. Kolejna miejscówka.
To z torebką zrobimy. W tą stronę tak jakbyś szła. Mniej więcej stąd.
Jeszcze dzisiaj wziąłem mój Sony A sześćset czterysta, więc będę porównywał zdjęcia z obu aparatów. Oj, czekaj, pani weszła. <laughs>
A do, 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 dajcie mu.
No, bizneswoman jak się patrzy. Dobra.
Masz jeszcze tą tą? Dobra, to kiedy będziesz gotowa, to powoli.
Z boku jak też patrzę, to też fajnie wychodzi.
Mm. Mm. Ładnie.
A tu jest sakura, tak. To jest też taki gatunek, który wcześniej kwitnie.
Macie tu już ostatnio.
No, ona już przekwitła, wiesz, bo to jest taka, co wcześniej kwitnie. Więc to już pewnie opadło.
Tutaj chyba jest premium trzy, cztery tysiące, lunch.
Przerwa lunchowa i, i znowu pijemy. Nie? <laughs>
To jest lunch.
Tak, to jest nasz lunch, ciasteczko i trzy kieliszki sake, bardzo dobra miejscówka w Ginza, bar Dassai. Bardzo dobre sake mają. I znowu będzie później w komentarzu, że ciągle pijemy.
Ostatnio coś tam Znaczy ja od czterdzieści pięć zrobię.
Dobra. No dobra, to zróbmy po Przemkowemu, od czterdziestki piątki zaczniemy.
No dwadzieścia trzy, nie? No tu masz.
Zdrowie.
Ty zrobiła takie... Taką choćby, nie wiem, no.
Czas na fotografię produktową. Ciekawe, czy Dassai od nas kupi. Ciekawostka, jesteśmy przy budynku Chanel Ginza i tu jest lista wszystkich pracowników, którzy pracowali przy budowie tego budynku. dwa i pół tysiąca nazwisk.
Jak myślałem.
Każdy z imienia i z nazwiska, tak. Japoński, Kowalski, każdy jest wypisany. Niesamowite. To jest szacunek dla człowieka pracy, nie?
A się, a się goście patrzy, co się dzieje.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
A, a z torebką, tak mniej więcej tak się tak trochę dalej i tak.
Szukamy czegoś do jedzenia. Tutaj pod torami jest trochę takich knajpek niewielkich. No i to może być spoko. Yakitori, jakieś takie przysmaki. Jest klimat. Piwo jest. To co, bijamy? Sake jest? Jest. <laughs> Najważniejsze pytanie. A, możeśmy od tyłu weszli, od kuchni. No i znowu pijemy. Przemek, trzymaj. Trzymaj kielona. Sake z Niigaty, Aramasa, na słodko Amakuchi. Degustacja. Więc na stole mamy teraz maki, <laughs> rolki sushi, to jest wasabi. Więc jak ktoś jest fanem wasabi, to może być to ciekawe doświadczenie. Muszę spróbować. Okej, myślałem, że to jest wasabi, to jest awokado. Miało być śmiesznie, miało być śmiesznie, ale nie będzie.
Poprawka.
No, to jest normalne awokado, ale dobra. Mm. Okej, ale wreszcie jest coś ciekawego. Myślałem, że to jest jakiś placek, ale to są gyoza, to są japońskie pierogi. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie przysmażone. Ciekawe to zrobione. Pierwszy raz coś takiego widzę.
One były z serem?
No teraz jak to zjeść? Musimy to wyciąć. <laughs> Świetne.
Gorący ten talerzyk.
Ale już pojedliśmy, bo całkiem spoko i teraz jedziemy do Shinjuku Gyoen, do... Co tam widzisz?
A nie idziemy do tego?
<gasps> Tokio Forum, mieliśmy jechać do Tokio Forum. To wychodzimy, chodź. <laughs>
Policzę na sześćdziesiąt milionów za
Tak, bo Tokio Forum, Tokio Forum, świetne miejsce do robienia zdjęć, zapomniałem o tym, mieliśmy tam podejść. Jeśli ktoś się interesuje architekturą, to budynek Tokyo International Forum, bardzo ciekawy. To jest budynek do targów handlowych, do różnych wydarzeń, imprez, ale jest to także świetne miejsce do robienia zdjęć. Zobaczcie na te kształty, na te cienie.
Dużo można w tym, na Instagramie zobaczyć, wiesz, zdjęcie.
Tak, to jest takie bardzo instagramowe miejsce. Dobra, już chyba widzicie, o co mi chodziło tutaj. Świetne są efekty świetlne, mamy te cienie.
Tam, tam też zdjęcia robią.
Tak, tak, to jest bardzo znane miejsce instagramowe, polecam. <laughs> Szczególnie jak te kładki są tutaj otwarte, to świetne można zdjęcia porobić. Też budynek ciekawy. Bardzo nowoczesna architektura.
Widzicie, miejsce mega popularne. Nie jesteśmy tu pierwsi, nie ostatni, ale tuneli jest dużo, więc znajdziemy swoje miejsce. Dobra, zdjęcie już porobiliśmy, możemy jechać do Shinjuku, żeby poszukać jakichś ładnych sakur. Zobaczymy, co już kwitnie w Shinjuku Gyoen. Słyszałem, że już prawdopodobnie coś tam kwitnie. Hanami już się zaczyna, więc zobaczycie troszeczkę, jak to wygląda teraz Tokio. Jedziemy teraz linią Yamanote. Ciekawostka, kilka dni temu otworzyli nową stację. Na tej linii po raz pierwszy od kilkudziesięciu lat stacja Takanawa Gateway. I teraz przez nią, przez nią będziemy przejeżdżać.
次は高輪ゲートウェイ、高輪ゲートウェイ。
Gateway, ale dziwna nazwa.
お出口は右側です。
Co oni wymyślili z tą nazwą?
A,
Mm. Ło. Ło. Musimy tutaj przyjść z Aiko. Wow, ludzie zwiedzają, zobaczcie, atrakcja turystyczna jest. <laughs> Wszyscy foty robią. No i teraz głupio mi, bo dzisiaj, poniedziałek, park jest sorry, we are closed. Jest po prostu zamknięty. A, a już tutaj kwitną ładnie sakury podobno. No i nic, muszę tutaj przyjść innym razem po prostu i wam pokazać, jak to wygląda. Tylko szkoda, nie wiem, czy jeszcze uda nam się zrobić jakieś sakury. A, muszę pomyśleć, gdzie tu poszukać sakur. Może w parku jogi. Co to za karteczka, Przemku?
No, jak dziecko zaprowadza się na świetlicę, przed wyjściem z domu trzeba zmierzyć dziecku temperaturę, zapisać to i pokazać na wejściu pani nauczycielce.
Obowiązkowe?
Obowiązkowe. Bez tego nie wpuszczą na świetlicę.
No nieźle.
Nie?
Ale przedszkola, szkoły jeszcze zamknięte, nie?
Tak, zamknięte. Świetlice są tylko otwarte.
Dobra, nie udało się z sakurami. Zamknięty park. Następnym razem będziemy się się spotkać na zdjęcia sakurowe na Hanami. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Zróbcie follow, zróbcie follow <laughs> na Instagramie. No i co? Widzimy się. Tak, laj-, lajki w górę, łapeczki w górę. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Pozdrawiamy, cześć.